Były prezes PKN Orlen, dziś europoseł Prawa i Sprawiedliwości Daniel Obajtek ujawnił, czy chce być albo czy będzie prezesem stacji TVN. Może raz na zawsze wreszcie zakończą się te spekulacje na temat Daniela Obajtka, bo Daniel Obajtek w rozmowie ze stacją w Polsce 24 w wywiadzie w strefie starcia Michała Adamczyka powiedział tak: nie jest moim marzeniem być prezesem tej telewizji. Która tyle złego wyrządziła w Polsce i tak mocno skłóciła. Mówię szczerze, to nie jest moje marzenie. Generalnie uważam, że tej destrukcyjnej stacji nie jesteśmy w stanie w żadnym wypadku zreformować, powiedział Daniel Obajtek na antenie w Polsce 24, pytany, czy chciałby być prezesem stacji TVN. Więc być może raz na zawsze ta kwestia wreszcie zostanie zamknięta i pytania o ten TVN po prostu przestaną mieć miejsce. Zobaczymy też zresztą, w czyje ręce trafi stacja TVN. Wiemy, że proces sprzedaży tej stacji trwa. Wiemy, że tam jest trzech chętnych, grupa Wirtualna Polska, Michał Słowow, polski biznesmen i też ta grupa należąca do rodziny Berlusconich. Zobaczymy, jak analitycy amerykańskiego banku JP Morgan, jak skwalifikują te oferty, czy one będą dalej aktualne. Sprawa jest trudna, bo zakup TVN-u to są miliardy złotych, więc to jest potężna, pokaźna inwestycja.